Już dawno, kochani, nie przeżyłam czegoś takiego podczas lektury. Ten głośny thriller wywołał we mnie absolutnie skrajne uczucia. Od fascynacji przez obrzydzenie, od wewnętrznego wzburzenia, aż do pełnej satysfakcji z lektury. Posłuchajcie zresztą sami. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny zimowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Schronisko Sama Lloyda to diabelnie mroczny dreszczowiec, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem W A B. Przypomina niepokojącą, pokręconą baśń, nawiązując zresztą swoją e, fabułą do jednej z najpopularniejszych opowieści ku przestrodze, czyli do Jasia i Małgosi braci Grimm. Robi to jednak w tak zwyrodniały sposób, a jednocześnie w tak doskonały sposób, że czytelnik od razu zostanie wciągnięty w te opary zgnilizny. To miał być najważniejszy turniej szachowy dla trzynastoletniej Elisy, ale coś poszło bardzo nie tak. Podczas przerwy dziewczynka zostaje uprowadzona, by trafić gdzieś do zawilgotniałej piwnicy w środku lasu. Jej niestabilny oprawca kieruje się niezrozumiałymi dla niej zasadami, ale mimo wszystko Elisa nie zamierza się poddać. Tym bardziej, że odnajduje ją niejaki Elijah, który zna ten las jak własną kieszeń i być może będzie chciał jej pomóc. Jednak Elijah wcale nie spieszy się z tą pomocą, więc Elisa podejmuje z nim dziwną grę. Grę nie tylko na śmierć i życie, ale grę, w której stawką jest jej wolność i wreszcie powrót do domu. I tak jak już powiedziałam, ja już dawno, kochani, nie czułam tak skrajnych emocji podczas lektury. Od pierwszych chwil miałam takie wrażenie, przeczucie nawet, że obcuję z czymś skrajnie oślizgłym, z czymś, co ukrywa się za pozorami niewinności. Tak jak właśnie w baśni o Jasiu i Małgosi. Ten domek z piernika jest jedynie słodką otoczką, jest tylko lukrem, a pod spodem kryje się największe możliwe zło. Sam Lloyd idzie właśnie za tym konceptem, snując opowieść o porwanej dziewczynce i o chłopcu, który towarzyszy jej niejako w tym cierpieniu. Mamy tutaj domek w lesie, jest tutaj wilgotna piwnica, no i jest również obietnica. Między słowami jednak czai się coś skrajnie obrzydliwego. Coś tak lepkiego, coś tak nieświeżego, że czasami podczas lektury miałam wrażenie, że siedzę obok pomalowanego, gnijącego ciała, które jedynie udaje życie. Nie wiem, kochani, czy to jest zasługa doskonałego tłumaczenia Agnieszki Waluik, czy również doskonałego stylu samego autora, ale powiem Wam, że Schronisko tworzy tak koszmarną, tak niepokojącą, tak doskwierającą wewnętrznie atmosferę, że ciarki autentycznie przechodzą podczas lektury. Sam Lloyd naprawdę nie oszczędza ani swoich bohaterów, ani swoich czytelników. Wykreował tutaj zagadkę na najwyższym poziomie, zmuszając nas niejako do meandrowania między tymi drzewami, do wyszukiwania tych okruszków, które doprowadzą nas do rozwiązania.
i wskażą tę drogę do domu. Jak sami widzicie, schronisko jest naprawdę doskonałym dreszczowcem, skonstruowanym również na kanwie baśni, jednak robi to totalnie po swojemu. Sam Lloyd przekształcił ten baśniowy motyw w to, czym tak naprawdę opowieść o Jasiu i Małgosi jest. Bo tak naprawdę u swoich podstaw Jaś i Małgosia jest potworną opowieścią o uprowadzonych dzieciach. I tak jak powiedziałam, skrajne emocje, od fascynacji przez obrzydzenie. Jestem ciekawa Waszych wrażeń i powiem tak, miłośnicy thrillerów nie mogą ominąć w tym roku tego właśnie tytułu. Kochani, oczywiście mam dla Was jeden egzemplarz schroniska do wygrania dzięki wydawnictwu W A B, a pytanie konkursowe brzmi, która klasyczna baśń jest Waszą ulubioną i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca marca, ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu będą podpięte w komentarzu pod filmem. Absolutny koszmar lektury. Słuchajcie, ta historia jest niesamowita, jest doskonała, a jednocześnie jest obrzydliwa, jest odpychająca. Nie wiem, jak, słuchajcie, to inaczej wyrazić. Nie chciałabym Was zniechęcić, bo muszę Was zachęcić, bo to jest za dobra książka, słuchajcie. Jeżeli jesteście miłośnikami dreszczowców, no to nie może być inaczej, wy się zakochacie w tej historii. Być może to jest tak, że ja właśnie odebrałam tę historię w ten sposób, wyczułam właśnie ten baśniowy motyw, tego Jasia i tę Małgosię i powiem Wam, że to naprawdę jest coś bardzo mocnego i działającego na wyobraźnię. Uwielbiam właśnie takie historie, które bawią się klasycznymi baśniowymi motywami i robią to w tak świetny sposób, a Sam Lloyd naprawdę dał tutaj czadu. Pewnie wiele osób będzie również zwracało uwagę tutaj na ten element szachowy, na podobieństwo Elisy do bohaterki Gambitu Królowej, ale powiem Wam, że te szachy, chociaż są tutaj obecne i Elisa faktycznie ma jakiś tam e, wymiar podobieństwa e, do Beth, to jednak to jest zupełnie inna historia i szachy tutaj no, są jedynie tłem, a nie tak jak w Gambicie Królowej właśnie. Tutaj, kochani, najważniejsza jest ta baśniowa kanwa całości i zabawa w kotka i myszkę. Jestem ogromnie ciekawa, czy udało Wam się przewidzieć, co tam się wydarzyło w schronisku, jeżeli już jesteście po lekturze, a jeśli nie, to kochani, czytajcie i koniecznie dzielcie się wrażeniami. Pamiętajcie też, że o schronisku możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka, tam również znajdziecie wskazówki do wielkobukowego bingo. Wielkobukowe bingo to oczywiście jest wyzwanie czytelnicze i pyszna zabawa w jednym. Schronisko będzie idealnie pasowało chociażby w kategorii okładkowej do okładki z domem. O, właśnie. A więcej kategorii znajdziecie na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to nie może Was ominąć sezon drugi Maxa Czornyja, jego najnowsza powieść, fantastyczna rozgrywka również, zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się i rozejrzyjcie. Jest to kanał literacki, książkowy, mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. A jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!